Clean is good, sanitized is better.
No dzisiaj przede wszystkim gratulacje dla zespołu z Tych. No, w pierwszej połowie wygrali i pokonali nas tak naprawdę na każdej płaszczyźnie i nie mieliśmy nic do gadania. W drugiej połowie wróciliśmy do gry, gdzieś tam już udało nam się ich rytm i te tempo trochę przebić. Wygraliśmy tą drugą połowę, ale no niestety nie udało nam się wygrać tego meczu. Przegraliśmy 22, więc tak naprawdę w tym momencie jedynie musimy się ogarnąć, musimy się wrócić do nas do domu, ochłonąć, wyciągnąć wnioski z tego meczu i zagrać ostatni mecz w środę u nas na hali. To nie byłby pierwszy raz, jak wygramy u siebie na hali, moglibyśmy wygrać więcej niż 30, więc taki jest cel. Już to robiliśmy, więc musimy wyciągnąć wnioski i po prostu u siebie zagrać solidne spotkanie. A tak jak dzisiaj Tychy zagrały z nami i pokazać po prostu od początku, od pierwszej minuty meczu, kto rządzi w danym spotkaniu i po prostu narzucić swoje tempo i swoją grę, której po prostu dzisiaj nie graliśmy i dlatego też nie wyszło.
First of all, congratulations Team Tychy for victory. When the guys told me, when you have home court advantage, you're playing second game at home. This is the first time when I heard that. Instead to have them in our gym, like they have us today here, and they beat us up by 20 and 2 points. Rule is like that, but this is, I'm a foreigner, just some commenting the thing. And the fact, instead us to have them in our gym, they have us in their gym, and they have now plus 22. And we will bounce back. This is 100% sure. Like we respond in the second half time. First half time we didn't show up. We were not on the game. We were not physically and mentally on the game. And on the half time we spoke a little bit about the situation, what we need to do, what we need to change. And I'm glad we changed. I don't want to say that I'm happy with 22, but how it looks in the first half time, minus 22, it's a solid, solid result after the first half time, how we played.
No mecz się dobrze bardzo dla nas ułożył. Dobrze zaczęliśmy i udało się zejść do przerwy z 25-punktową zaliczką. No ale skończyło się tylko 22 i mam wrażenie, że mogliśmy jeszcze gdzieś tam bardziej docisnąć ten Starogard, żeby na wyjeździe mieć trochę łatwiej. No ale myślę, że jesteśmy zadowoleni mimo to. I no głupie błędy później w obronie, trochę zabrakło głowy i że tak powiem siły. Ale no, jesteśmy zadowoleni i na pewno powalczymy w Starogardzie.
Dzień dobry, tak. Zacznę przede wszystkim od gratulacji dla mojego zespołu i podziękowań dla SKS-u za spotkanie. To był taki mecz, który rozgrywał się przede wszystkim W głowach, myślę, obu zespołów, bo 117 punktów rzucić u siebie to się nie zdarza co tydzień. Świetnie graliśmy w ataku, świetnie dzieliliśmy się piłką, byliśmy bardzo skuteczni, natomiast w obronie ta nadgorliwość nasza spowodowała, że za dużo punktów straconych i ta zaliczka, tak jak powiedziałeś, na pewno jest bardzo istotna i przestrzegałem chłopaków, że ja już raz w takiej sytuacji byłem, że u siebie wysoko wygrałem, a w Lesznie przegraliśmy, także jedziemy na bardzo trudny teren, gdzie się bardzo ciężko gra, gdzie jest żywiołowy kibic i myślę, że SKS tego tak łatwo nie odda. Natomiast wierzę, że mój zespół będzie walczył, bo dzisiaj też bardzo chciał, za co strasznie im dziękuję. I myślę, że tak samo będzie już w środę, bo tutaj koszykarsko do poprawy naprawdę nie ma za wiele. Tu będzie sfera mentalna bardzo ważna. Od razu korzystając z okazji ostatniego meczu w serii domowej, bardzo chciałem podziękować wszystkim naszym fanom, kibicom, którzy nas wspierali i ludziom, którzy zbudowali tą atmosferę wokół tych playoffów, bo myślę, że wynik, który wyśrubowaliśmy w tym sezonie, jest naprawdę wyśmienity. Świetnie się gra, kiedy czuje się takie wsparcie na trybunach, kiedy czuje się, kiedy zarówno my ze sztabu, jak i zawodnicy otrzymują dużo takich miłych słów, ciepłych, że jesteśmy zespołem, który walczy, który zrobił bardzo dużo w tym sezonie. Także ogromne brawa i myślę, że dostarczyliśmy wielu emocji przez te ponad 40 spotkań w tej pierwszej lidze. Mam nadzieję, że ten potencjał, który zbudowaliśmy, zostanie wykorzystany i wrócimy w przyszłym sezonie silniejsi, żeby grać o wysokie cele. Także jeszcze raz brawa dla naszych kibiców, podziękowania dla chłopaków za walkę. No i pozostaje liczyć na to, że oddamy serce w środę i przywieziemy upragniony medal do Tychów.